Witajcie, dom, który chcę Wam dzisiaj pokazać, prezentowałem Wam na filmie pod koniec sierpnia, kiedy to był jeszcze w mało zaawansowanym stadium budowy. Dzisiaj z zewnątrz dom jest praktycznie ukończony, a w środku wymaga już tylko szpachlowania, po którym zostanie doprowadzony do stanu deweloperskiego zamkniętego Top Bud. Wówczas będzie można zacząć wykończenia i w końcu w nim zamieszkać. Zatem pokażę Wam go z lotu ptaka, żebyście mieli lepsze rozeznanie również, jaką bryłę ma ten budynek, a później zaprezentuję go od środka. Zapraszam Was jak zwykle do oglądania.
Pa pa da pa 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 da pa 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 da pa da pa da pa pa.
Mamy elewację frontową, rzucają się w oczy te duże wrota garażowe, więc garaż będzie dwustanowiskowy. Z przodu też zadaszone wejście pod jednym z okapów oraz okno niemal narożne, okno kuchenne. Domyślam się, jeszcze nie byłem w środku, a projekt pamiętam dosłownie jak przez mgłę, więc tak wygląda elewacja frontowa. Dom klasyczny mógłby być z poddaszem użytkowym, gdyby go trochę podnieść, ale uwierzcie mi, i tak w środku jest mnóstwo miejsca, o czym za chwilkę zdążycie się przekonać. Podążam dalej, pokażę Wam za chwilkę elewację boczną prawą. Dom przypomina mi nieco ten, który pokazywałem Wam pod Mińskiem Mazowieckim. Dom, którego budowę ratowaliśmy mniej więcej od miesiąca lutego tego roku. Jego właściciele już tam mieszkają. Naprawdę do złudzenia przypomina tamten, z tym, że tamten miał jeszcze poddasze użytkowe. Zanim o standardzie, jeszcze elewacja tylna. Przejdę za chwilkę, aby ją Wam pokazać. Domyślam się, że jest to elewacja sypialniana. I idziemy dalej już do elewacji bocznej lewej. Sięgnę zaraz kamerą i przy okazji pokażę Wam taras piękny, narożny, pod dachem, komfortowy, praktyczny i na pewno będzie chętnie wykorzystywany przez mieszkańców. A tu z boku okno typu fix. Naprawdę, do złudzenia przypomina mi dom spod Mińska Mazowieckiego.
Tutaj mamy do czynienia z typowym budynkiem naszej firmy. Nie ma żadnych dodatków w stylu ozdobników elewacyjnych typu drewno, klinkier, kamień i tak dalej. Jedyne, co jest ponad standardem z zewnątrz, to praktycznie blachodachówka, bo tutaj normalnie wykorzystujemy do tego celu grunt bitumiczny. Dom ma wszystkie instalacje w standardzie, oprócz instalacji grzewczej mamy tutaj do wyboru ogrzewanie elektryczne, gazowe, jeżeli jest taka możliwość, oczywiście infrastrukturowa, jeżeli gaz jest w drodze, jeżeli można wykonać takie przyłącze, można też zrobić z butli, no ale rzadko wybierana jest ta opcja przez naszych inwestorów. Oczywiście też pompa ciepła w wariancie nawiewnym, w wariancie podłogowym i tutaj też w zależności od dolnego źródła może być to pompa gruntowa oraz pompa powietrzna. Tutaj rzuca mi się w oczy też to, że dom nie ma wykonanej tak zwanej mozaiki na podmurówce. Niewykluczone, że będzie ją mieć. Przy bardziej sprzyjającej pogodzie wykonają ją nasi ludzie. Na razie nie wiem, jak będzie, więc nie wypowiadam się na ten temat. Za chwileczkę wejdę do środka i pokażę wam, jak ten dom wygląda tam, a naprawdę prezentuje się fajnie. Wchodzimy od razu do wiatrołapu. Wszystko jest pozamiatane, czeka na następną ekipę. Tutaj mamy garaż. Niestety jest ciemno w środku i nie mogę wam po prostu pokazać tego w pełnej odsłonie. No i będę musiał zaprezentować to tylko w taki sposób. Od razu z wiatrołapu przechodzimy do dużego salonu. Ten salon to praktycznie kwadrat. Naprawdę super. Będzie mega ustawny. Co tu mamy? A, tu mamy jakieś dodatkowe zasilanie. Możliwe, że będzie floorbox zrobiony po to, żeby sobie przyłączyć, nie wiem, laptopa siedząc na kanapie, czy jakieś inne urządzenie, czy zasilać swój telefon komórkowy. Tam mamy ścianę RTV, widzę po rynienkach. Idąc dalej, mamy z tej strony aneks kuchenny. Aneks kuchenny dosyć spory, jedno z tych okien narożnych widzę, że nie jest oprawione w szybę, szyba stoi z boku. Nie wiem, jaki jest powód, ale na pewno będzie wprawiona w ramy okienne. No i widzę oczywiście miejsce do lodówki z kostkarką do lodu. I tak, w tym domu od razu rzuca się w oczy to, że część dzienna jest bardzo wyraźnie oddzielona od części nocnej. Część dzienną uzupełniać będzie ten piękny taras w przyszłości tutaj zapewne. Wspominałem Wam o nim, będąc na zewnątrz. Idziemy dalej do części nocnej. Tutaj mamy takie rozejście na łazienkę. Łazienkę niedużą, gościnną zapewne. I dalej ten hol dolny powiększa nam się i idziemy w kierunku sypialni.
Zacznę nietypowo od ostatniej. Sypialnia numer 1. Sypialnia numer 2. To, co się rzuca w oczy, to wszystkie te sypialnie mają dużą powierzchnię. Tu mamy łazienkę główną, można powiedzieć, największą. Przypuszczam, że tu będzie nie tylko prysznic, ale również wanna. Łazienka doświetlona. Jestem też za tym, żeby możliwie robić łazienki z doświetleniem światłem naturalnym. Wracamy. Mamy sypialnię numer 3.
No i na końcu ostatnie pomieszczenie, dokładniej mówiąc pomieszczenie techniczne. Duże widzę. No być może tutaj inwestorzy przewidują jakąś pralnię jednocześnie.
I wracamy do części dziennej. W tym miejscu na prośbę inwestorki wykonaliśmy zabudowę podciągów, które podtrzymują strop strychu na całej długości salonu. I być może wygląda to na razie dziwnie, ale słuchajcie, takie zabudowy mają spory potencjał, ponieważ prawdopodobnie w tym przypadku też tak będzie. Zostaną one obłożone ładnie drewnem, drewnem ozdobnym, drewnem galanteryjnym, ja czasami tak to nazywam. I uwierzcie mi, że takie podciągi, takie dwa elementy będą główną ozdobą tego salonu. Będą miały największy wpływ na formę estetyczną tego wnętrza. Widzę, że tutaj salon też jest nieco podniesiony. Do jakiej wysokości to pojawi Wam się na ekranie, sprawdzę w projekcie. Natomiast warto uwzględnić taki czynnik, że jeżeli salon jest duży, duży powierzchniowo, to myślę, że trzeba go podnieść, żeby nie wyglądał dziwnie. Duża powierzchnia o niskim zadaszeniu naprawdę przypomina jakiś schron przeciwbombowy. I tutaj oczywiście za naszą, myślę, sugestią, ale też być może i sama inwestorka miała to od razu na myśli, ten salon został podniesiony i w stosunku do kuchni widać wyraźnie, że to jest jakaś różnica około 30-40 centymetrów. Popatrzcie w ten sposób. Salon i kuchnia. I teraz tak, na pewno zwróciło Waszą uwagę to, że wszystkie ściany wyłożone są płytą czerwoną o podwyższonej odporności na wysokie temperatury. Nie jest to jedyny raz, kiedy całą suchą zabudowę zrobiliśmy właśnie z tej płyty. Płyta różowa, czasem zwana też czerwoną, płyta GK oczywiście, to płyta o podwyższonej odporności na wysokie temperatury. Co to oznacza? Producenci takich płyt deklarują, że zachowają one swoją strukturę do 30 minut w trakcie pożaru.
Tutaj w tym celu posiadają takie płyty jeszcze cienką warstwę włókien szklanych w środku, aby nie spowodować odchylenia, pękania. W ten sposób ta ognioodporność jest podwyższana. Ale generalnie, słuchajcie, standardem jest płyta w kolorze białym i ta płyta też sama z siebie jest również płytą ognioodporną, a decyduje o tym po prostu gips, który jest materiałem niepalnym. Gips poddaje się oczywiście wysokim temperaturom, ulega destrukcji w takich temperaturach, ale również nie zapala się, nie podtrzymuje ognia. Mimo że w nazwie takiej płyty jest karton, to tak naprawdę o odporności na ogień decyduje właśnie tenże gips. No ale dla dobrego samopoczucia inwestorów, jeżeli tacy inwestorzy sobie tego zażyczą, możemy wykonać całą zabudowę karton gips właśnie i z płyty różowej. Oczywiście płyta zielona o podwyższonej odporności z kolei na wilgoć, ona do kilku godzin wytrzymuje wilgotność na poziomie 85-90% nawet, czyli w warunkach niemalże łaźni parowej daje radę przez kilka godzin, a takich warunków w domu szkieletowym mieć nie będziecie. To tutaj stosujemy taką płytę we wszystkich pomieszczeniach mokrych, jak właśnie kuchnie, pomieszczenia techniczne i łazienki. No, taką płytę, jak sami pamiętacie, płytę czerwoną czy też różową, wykorzystujemy przy zabudowach kominków, przy zabudowach izolacyjnych szybów kominowych z keramzytobetonu. No ale tak jak mówiłem, tutaj ktoś sobie zażyczył inaczej. Czy taka płyta ma jakiś wpływ na wykańczanie wnętrz? Nie, po pokryciu farbą przestaje być różowa i nie przebija przez farbę. Oczywiście, chyba że użyje się naprawdę jakiegoś marnego produktu, ale dzisiaj już nawet chyba te najsłabsze produkty zapewniają całkiem przyzwoite krycie. A jeżeli wykorzystamy jakąś standardową farbę malarską do ścian i sufitów, wówczas na pewno nie będzie problemu z jakimkolwiek przebijaniem tego różu na zewnątrz. Nie będzie to widoczne dla oka, absolutnie. I cóż, w tym domu pozostały nam już tylko i wyłącznie prace szpachlarskie. Przybędzie tutaj ekipa trzech szpachlarzy, z tego co się orientuję, czyli pójdą w ruch bandaże, szpachle, gips zbrojony oraz na końcu gładź szpachlowa, śmig. Dzięki temu te ściany zostaną przez naszych ludzi doprowadzone do perfekcyjnej gładkości i będzie można je, tak jak powiedziałem, śmiało pomalować.
Będąc na tej budowie ostatnio pokazywałem Wam budynek stojący za mną, właściwie początek jego budowy i mówiłem Wam, że zwrócę Waszą uwagę na prędkość jego budowy w porównaniu do tego domu. I widzicie, patrzę, że vis-a-vis budowany jest dom murowany i myślę, że w podobnym czasie te prace zostały rozpoczęte. No to co? Zrobimy sobie taką analizę na żywo w praktyce, kto pierwszy zamieszka w danym budynku. Pamiętacie, na jednym z filmów dyskutowałem z człowiekiem, który mówił, że dzisiaj to się nie opłaca szkieletówki w ogóle budować, bo domy murowane niewiele dłużej się buduje. A ja, no, żeby nie być gołosłownym, postaram się to <laughs> wam zaprezentować, bo jest ku temu okazja. Słuchajcie, szacuję, że tamten budynek zostanie zamieszkany na początku zimy przyszłego roku. Natomiast ten budynek to dom, któremu brakuje dosłownie 2-3 tygodni do tego, aby rozpocząć w nim prace wykończeniowe. Myślę, że połowa stycznia, koniec bądź początek lutego to moment, w którym wprowadzą się jego właściciele. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Niebawem widzimy się na kolejnym placu budowy przy domu w kształcie litery L koło Żabiej Woli. Tam poczynione są już praktycznie wszystkie prace wchodzące w skład stanu deweloperskiego zamkniętego, a nawet nasi ludzie wykonują jakieś elementy ozdobne z drewna i to nie na zewnątrz, a wewnątrz domu, bo na zewnątrz wykonali ozdoby z klinkieru. No i będzie doprowadzana do takiego stanu końcowego też więźba dachowa, która będzie zdobić salon tamtego domu. Więc tam widzimy się na kolejnym filmie, a na następnym w Michałowicach, ponieważ zaprasza mnie już tam właścicielka domu i będę miał wielką satysfakcję, że będę mógł Wam go pokazać już w takim stanie do zamieszkania. To na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam Was i cześć.